Cześć i czołem wszystkim! Tu Masza i dzisiaj mam niesamowite zadanie. Hmm, nadchodzi wiosna, więc czas zacząć pracę w ogródku. Dlatego poprosiłam moich przyjaciół o małą pomoc. <laughs> O tak, będziemy sadzić dzisiaj warzywa. I to nie byle jakie. Musimy wszystko rozplanować, gdzie je posadzić, ile. Mm, hmm. A później będziemy mogli sobie zrobić fajną sałatkę warzywną. Jej! Tylko hmm, nie za bardzo wiem, jak się do tego zabrać. Ale na szczęście mam moje świeżaki. O, Bartek, Tosia, jak się cieszę, że was widzę.
Witaj, Maszo.
Masza, hej! Hmm, mam nadzieję, że mi pomożecie. Więc, uwaga, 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 robię konkurs na miejsce w grządce. <laughs> Jeśli macie jakieś fajne pomysły, gdzie chcielibyście posadzić albo brokuły, albo truskawki, dajcie mi znać.
Hmm, ja zawsze chciałem być gdzieś blisko drzew.
Nie, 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 tak być nie może. Drzewa to zły pomysł. Zacienią, zacienią nas i co wtedy będzie? Nie urośniemy ładnie. Hmm, to racja, masz rację, Tosiu. Hmm, no dobrze, to pomyślimy. Hmm, więc jest może jakieś inne miejsce, w którym chcielibyście być? Witaj, Maszo. Przepraszam za spóźnienie. Już jestem. O, mogę tu sobie usiąść. <laughs> Ojejka! Witaj, Marysiu. Ale fajnie, że już wszyscy jesteście. To zaczynamy. Omawiamy dzisiaj bardzo ważne kwestie, wiesz? Musimy wybrać, gdzie chcecie być zasadzeni. Gdzieś najlepiej, mm, gdzieś, hmm. gdzie jest ha, dużo słońca, wiesz, żebyście mogli mi ładnie rozkwitnąć. Hmm, na plaży, na plaży, na plaży jest dużo słońca. Na plaży? Nie. Może? Och, nie bądź głuptaskiem, Marysiu.
Dokładnie, Marysiu. To jest bardzo poważna sprawa.
Ale ja też jestem poważna.
Hmm. Na plaży będzie nam za gorąco i za sucho. Za dużo tam piasku jest.
<gasps> Mm, macie rację. No cóż, na pewno znajdę wam jakieś piękne miejsce. Hmm, wiecie co? Mam pomysł. Może wiem, znam ide- idealne miejsce dla was. Mm, na górce za lasem jest taka piękna polanka. Może tam byście chcieli być, co? Tam jest dużo słońca, ale nie jest za sucho. Mm, o tak, to jest idealne miejsce. Mm. Mam pewne wątpliwości co do tej polanki na wzniesieniu. Czy nie będzie nam tam, no, um, jakby to powiedzieć, no, za, za wysoko, za, za zimno. Ja, ja wolę, jak jest ciepło, więc, więc, więc nie, raczej nie. A wy? Co wy na to? Tosiu, Bartku? Mm. Masz rację, Marysiu. Mm, hmm. Tylko musimy jeszcze o tym przekonać Maszę. A ty, Tosiu, zgadzasz się z nami? Mm, macie rację. Mm. I co my teraz zrobimy? Skoro żadne miejsce nie pasuje, to może... O, już sama nie wiem. Miałam nadzieję, że wam się spodoba. Chcę, chcę, żebyście byli tam szczęśliwi, więc może... Ha. Ale zaraz, zaraz! Poczekaj, Maszo! Tak, Marysiu? Mm, chyba mam dobry pomysł. Jaki, jaki,
Jaki, Marysiu? Opowiadaj.
A co wy na to, żeby, żebyśmy byli w ogródku u babci? Ha? Podoba wam się ten pomysł? Och, Marysiu, to cudownie. Wtedy, ojejka, wtedy będę mogła was często odwiedzać, będę mogła o was dbać i hmm, będziemy mogli się o wiele częściej spotykać. Na pewno będzie wam tam dobrze. Co wy na to, nie będzie ani za ciepło, ani za zimno, ani za wysoko, ani za daleko. To idealne miejsce na uprawę warzyw. Ojejka, nie mogę się już doczekać. Ja też. I ja.
Ja także nie mogę się doczekać.
Oj, to wszystko postanowione. Mm, teraz tylko nie pokłóćcie się, kto którą grządkę zajmie. <laughs> Idę powiedzieć o tym babci. Pa, pa!
Pa, pa!